Jak nie macie lęku wysokości, to w takich miejscach idzie się je nabawić. Najgorsza rzecz, jaką zrobiłem. Nienawidzę tego. Ty, a może tym kominem zejdziemy, tak jak mówiłem? Tam nie zejdę.
Cześć! Witamy Was wszystkich w kolejnym odcinku na naszym kanale, a dzisiaj znajdujemy się w browarze w województwie dolnośląskim.
Bez zbędnego przedłużenia zapraszamy na film.
Wchodzimy od strony piwnicy. Przynajmniej na takie to wygląda. Bardziej takie piwnice transportowe mi się wydaje, bo jest na tyle szerokie i wysokie, że mógłby się tędy zmieścić jakiś pojazd. O bramie, która w tamtym miejscu kiedyś istniała, symbolizowało tylko i wyłącznie jeden malutki metalowy element, do którego przyczepiony był chyba ostatni kawałek tej bramy, drewniany kawałek. A przed nami rozpościera się jakieś pomieszczenie, które mi osobiście przypomina bardziej jakąś łazienkę, łaźnię, kafelki na podłodze, na ścianach i fajne sklepienia. Typowo ceglane. Ja idę w lewo. Możesz dać w sumie. Albo no możesz dać. Dobra, radio mamy, a ja idę tu, jasna cholera. No, to już są jedne wielkie budynki, jeden długi korytarz, wyżłobienie na środku i gigantyczne echo. Nic takiego, ale mimo wszystko ciekawa konstrukcja.
Same korytarze się ciągną. Exit.
Jesteśmy, bynajmniej tak mi się wydaje, w głównych, ja wiem, magazynach, w których był przetrzymywany cały browar, całe piwo w beczkach. Tam już jest wyjście na zewnątrz. Tam nie będziemy szli. Tutaj kolejne pomieszczenie, w którym były składowane beczki. Tak, to jest to wejście. Tu jest trzecie. A nie, tu nie ma. Ech.
To było przejście zamurowane.
Dobra. O, tu nie ma, tu jest zamurowane. Chyba? Jest tam? Nie ma.
A tutaj mamy już wody trochę więcej. Mówiłem, że jest tutaj strasznie zimno, bo jest tutaj strasznie zimno. Kolejne miejsce na beczki. No oczywiście niższa temperatura sprzyja przechowywaniu, prawdopodobnie sprzyja przechowywaniu właśnie takich produktów. No ale no doszliśmy do końca. No, faktycznie jak w kościele. Dobra, wracamy się. Co? No, chodźcie, bo ktoś idzie. No, mamy tutaj wejście, ale no nieważne. A i tutaj jest wejście. Te. A tutaj jest strumyk, który się utworzył. Te. Wejdę na ten stropian. Stamtąd idzie. Tutaj, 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 tutaj. I wpływa do tego zbiorniczka, który się wytworzył. Wszystko tu jest zamokłe. A tu jest sporo wody. Dobrze, że tędy nie weszliśmy, bo byłoby trudno. A tutaj były tory. Tutaj są tory. <clears throat> Chyba tory. No, dobra, idziemy dalej. Na górę? Jak ty chcesz tam na górę? A no dobra, no.
Jakieś wełniaste pozostałości. Tutaj też jest strumyk, który można łatwo obejść. Nie, nie ma tu wejścia. Chłopaki, hopy, koledzy poszli sobie. No, przejdę.
W środku na razie nic ciekawego.
Po jednej i po drugiej stronie są dokładnie te same pomieszczonka. Ciekawe, do czego służyły, bo jak tamte w piwnicach można było się domyślić, tak tutaj, nie wiem, mamy coś napisane. Dopuszczalne obciążenie użytkowe 900 kg na metr kwadratowy. Wysokość zasypu 1,4 metra. O, kosmita. No.
Tutaj mamy już zawaloną część.
Co tam idziemy tam?
Nie ma tam nic.
Tam dalej też?
Gdzie?
Co im dziurę?
Tą dziurę?
No.
No poczekaj.
Jak już nie masz tam nic, to mówię.
Nie no, co ty chory jesteś?
Co?
Przecież tam jest dziura.
Dobra, to idźcie sobie tam, ja idę do góry. O. A to jest komin. Faktycznie było go widać. Jak tutaj szliśmy, a tam kilkunastometrowy spad w dół. No jak nie z 20 parę metrów. I dach. I kolejne piętro. Dobrze. Identyczne, bliźniacze wręcz pomieszczenie, tak jak piętro niżej.
I jeszcze większa wysokość. Tutaj, jak możecie zauważyć, jest jakiś taki mały dworek, który być może służył jako mieszkanie tutaj dla pracowników. Nie wiem, być może gadam bzdury, ale tak też mogło być. Bo w końcu tam mamy również coś na zasadzie garaży, jakieś pomieszczenia służące coś za garaże. I ten budynek jest przez nas niezwiedzony tylko i wyłącznie ze względu na to, że no, ma wszystko zawalone wewnątrz. Gdzieś tam jak jest takie półkole, widzę chyba schody, ale faktem jest, że idąc obok niego przez okna widzieliśmy, jak cały budynek wewnątrz, przynajmniej spora jego część, jest po prostu zawalona, przynajmniej piętra są zawalone, są zrobione z drewna. No i to wygląda bardzo, bardzo niebezpiecznie. Nawet nie odważyliśmy się wejść do niego. Albo inaczej, nie braliśmy go w ogóle pod uwagę. Mamy za to tutaj wejście zburzone, bo zburzone, ale mimo wszystko. Sprawdźmy zatem, dokąd prowadzi. A prowadzi na górę. A przynajmniej na tą górę. Tutaj. To jest akustyka inna, jest zdecydowanie gęściej i... A to jest część kominowa, jak nie mam. I wejście na górę, na której tak i tak mam wejście schodami, więc nie ma sensu się tu pakować.
O! Ciekawe. Zeszłem na dół, choć to straszny kurzownik. Dywan. O, tam już nie będę wchodził. Kolejne puste pomieszczenia. Tu chyba byłem przed chwilą. Widać Krzyśka. Piwo jasne, pełne.
Tutaj są miejsca po kielichach, kadziach, jak to tam się nazywa. Tutaj kolejne już zawalone.
A tutaj chyba latarka w tej części nie będzie potrzebna. A może? O, no tutaj ten komin ładnie wygląda. O, no ładnie tutaj, przestronnie. I inne ułożenie tegoż też pomieszczenia. Myślicie o tym samym co ja? Nie, to jest niebezpieczne. Nie powinniśmy... Dobra, idę. No, no bardzo niebezpieczne. Tutaj się rusza. Jeszcze przed chwilą, przed wejściem do tego pomieszczenia, nie byliśmy tutaj sami. To znaczy wewnątrz była jakaś grupa ludzi, ale już ich nie ma. Dla nas to lepiej. Ktoś tędy już zjeżdżał, widać. Próbował wejść, ale jest to na tyle niebezpieczne. No ja piszczę. Dobra, trzeba iść do chłopaków, żeby chociażby wzięli ode mnie latarkę i pilnowali w razie czego.
Tam na dół, jak schodzisz,
No. Już się nagrywa coś.
to nie jesteś na parterze.
No, tylko na półpiętrze takim.
Jeszcze jest w dół.
Tak? No.
Tam idziesz, jest taka jedna wyjebista hala, kurwa, po całej długości.
Nagrałeś wszystko?
Nagrałem.
Ty, to idziemy tam?
Już tam byłem. Wszystko jest tu.
O, kurde, niedobrze.
On tak samo mówi, jak ja mówiłem o wiele.
A ja znalazłem coś.
Ty, mogę już puścić?
Już puściłem przecież. Tam u góry jest dwa piętra wyżej, wiecie, bo piętro tu już nie ma nic takiego. Zobaczcie tą zjeżdżalnię. No i zepsuli efekt. Poszli. Zjeżdżalnia.
O!
Słychać. No.
Nie schodzimy. Tylko żeby się to nie złamało.
O kurwa, zjeżdżalnia.
No zastanawiam się, czy iść tam, wiesz? Żeby to się nie złamało.
O. O.
Jak nie macie lęku wysokości, to w takich miejscach idzie się je nabawić. Tam było wejście piwnic. Łamie mi się głos i trochę ciężko mi chodzić w takich miejscach. Dopóki nie patrzę się w dół. <clears throat> No, niesamowite, co? Tu jest wejście, może ja tędy wyjdę. Bo się... A, mój Boże, nie chcę tutaj być. Ale jednak. To wiesz?
Tutaj.
Najgorsza rzecz, jaką zrobiłem. Nienawidzę tego. Ty, a może tym kominem zejdziemy, tak jak mówiłem. To ma sens.
Tam jeszcze przecież jest hala. Budynek kolejny, musimy się tam...
No jest, ale ja nie wiem, jak tam przejść.
Musimy iść pewnie dołem, wiesz co? Od tamtej strony jeszcze mamy komin do obejścia, tamta część.
No.
Ale są piękne widoki, Jezus Maria.
Wiem, dlatego robię te. Tak.
Cześć.
Siema.
Mogę gdzie zjeść?
Patrzcie tu.
Tam też jest woda. Jakieś jeziorko. Nie no, widoki faktycznie.
Powalające.
No. Dobra. Dobra, naoglądałem się tam widoków, to już nie jest takie straszne. No. Ja nie wiem, mogę ci wziąć od ciebie ten statyw, bo ty nie możesz z tym jechać.
A ty? Jak zejdziesz?
Rzucę ci telefon. Rzucę ci statyw, telefon wezmę w kieszeń.
Nie.
Dobra, musimy wziąć sznurek i zrzucić to tam. No, spuścić na linię. Spuścić na linię, bo ja trochę się boję o to, żeby ten człowiek tutaj zjeżdżał sobie właśnie ze statywem i kamerą. Dobra, jakiś prosty węzeł.
Już drugich takich trzech czubków jak my to nie ma.
Są tylko mądrzy ludzie, tak, tak.
Gitara mam.
Wiesz, to możesz spić się z tego, stary.
Ale nie rozumiesz, mi chodzi, żeby się zsuwać pomału, ale tu cały czas mieć rękę.
A z drugiej strony masz rękę?
Nie.
No jakoś to idzie. Ja też tak chcę. Jest tak głupie, że aż też tak chcę. <laughs> Ej. Nie no, ja się bardziej boję. Nie, ja się bardziej boję, kurwa.
Kuba, rękę tak jak ja.
Nie, nie dam rady.
Cały czas jedziesz jak puścisz.
Nie. Zbyt. Pierdolę tam.
O kurwa, tego nie przemyślałem.
O, kolega stwierdził, że zejdzie jednak szybem wentylacyjnym.
Nie no, tego nie przemyślałem. Musicie odejść, wiesz, bo muszę przeskoczyć tam.
Ale kurwa nie złam się, chłopie.
Co, ja się nie złamę, ale... Mogę tu skoczyć? Mogę. Dobra, to lepiej się odsuńcie.
Ale uważaj.
Okej? Dobra.
Ja bym jeszcze zeszedł niżej na pewno.
Nie da się tam zejść już.
Nie tam. Jeszcze z jeden schodek.
No tam też nie zejdę. Dobra, chuj. Tam nie zejdę.
To było mistrzowskie.
Spierdalaj. Dzięki. Nienawidzę ich. Jakiś czubek to wymyślił. Jakiś czubek to wymyślił i czubkowie tylko tutaj wchodzą. Idziemy stąd. Mam nadzieję, że to się nagrywało.
I tak oto kończy się tutaj nasza eksploracja w tym budynku. Zwiedziliśmy praktycznie wszystko. Ta część, w której właśnie nagrywamy końcówkę, jest częścią, która moim zdaniem jest bez sensu do nagrywania, bo nie ma co tutaj pokazać, nie ma nic tutaj ciekawego, a piętro niżej, którą można nazwać piwnicą, również jest kompletny pustostan.
Poza tym do dalszych pomieszczeń tutaj nie da się kompletnie dostać, schody są pozawalane.
Był tutaj pożar, zresztą widzieliśmy tutaj, schody są po prostu zawalone i prawdopodobnie właśnie przez to, że wybuchł tutaj kiedyś pożar. Kiedy? No tego akurat nie wiemy.
Tak, dokładnie. Gdzie było możliwe, gdzie dało się wejść, gdzie weszliśmy, mimo że nie powinniśmy, jest to nagrane.
Tak.
Mamy nadzieję, że Wam się będzie materiał podobał.
Zostawiajcie lajki
Subskrypcje
i komentarze.
I nie zapomnijcie o dzwoneczku,
<laughs> który Was będzie informował o dalszych naszych podróżach.
Dokładnie, no co, w takim razie kończymy eksplorację, my ruszamy dalej, a Was zapraszamy na poprzednie albo i kolejne nasze materiały. Do zobaczenia.
Na razie.
Na razie.